I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through.
Pomysł zorganizowania akcji zrodził się w naszym klubie, klubie Morsa Beskid Mały, który oczywiście morsuje tu w Porąbce na Kaskadach i wspólnie z morsami z okolic skrzykliśmy się, no i zorganizowaliśmy tą akcję. Każde nasze akcje, które już robimy od lat, są na jakiś cel. Zazwyczaj są to jakieś dzieci z różnymi chorobami. Tu trafiła się, tak można powiedzieć, moja nawet znajoma Elunia, która pochodzi z Kęt. Jest to mała dziewczynka, trzyletnia, z chorobą nowotworową. Aktualnie przebywa w Stanach Zjednoczonych na leczeniu. No i chcieliśmy po prostu podejść do tematu i zrobić coś dla niej.
Elunia była bardzo radosnym dzieciątkiem, bawiła się, biegała po ogródku, była pełna wigoru, silna, uśmiechnięta. Bawiła się o rok starszą od siebie kuzynką, malowała, rysowała. Aż w pewnym momencie Elusia dostała silnego ataku bólu brzucha. Pojechaliśmy do szpitala zrobić badania i okazało się, że to jest nowotwór złośliwy pęcherza moczowego. Wiadomość ta była dla nas druzgocąca.
Elusia podjęła leczenie w Warszawie w Instytucie Matki i Dziecka. Po dziewięciu cyklach chemioterapii przewieziono ją do USA, gdzie kontynuuje leczenie. Elunia nadal przebywa pod opieką specjalistów i mamy nadzieję, że wspólnie pokonamy tego potwora.
Dołączyła do nas też Fundacja Człowiek Wsparciem. No i wspólnymi siłami udało się zrobić to, co mamy dzisiaj. Przepiękną imprezę z dużo, dużo atrakcji. Myślę, że się udało.
Państwo, przed nami dzieła artystyczne.
Naszego kolegi Marka zapowiedzą, to jest jego dzieło.
Naszego tutaj kolegi.
Kochani, to jest ręczna robota od początku do końca, od zdjęć, od przelania zdjęcia na płytkę linoleum, następnie dłutem wyrzeźbienie, to około 1000 sztrychów dłutem po linoleum. To robota od początku do końca, po prostu ręczna. To są obrazy po kilku wystawach.
Mili Państwo, cena wywoławcza za ten obraz. 60 złotych, naprawdę.
Są to obrazy naszego kolegi Morsa, także tym bardziej zachęcam.
Mili Państwo, cena wywoławcza 60, 50 oraz 80 złotych za tak przecudowne prace. A całość oczywiście zostanie przekazana dla Eluny, także cel jest szczytny.
Karuzela gna, w głośnikach wciąż muzyka gra. Czuję, jak w jej takt kołyszę się cała. I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki dżis. Czujność śpi, trochę mdli, jak szarlotka z rana. Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas?